Przygotowuje się Biga i Popiołka. Przed nami występ trzech koników.
Weź plecak.
Walczymy o puchar w dzielnicy.
Nie wiem, ja chyba się daruję.
Co ty to nie jeździ honorowych, bo ty masz pecha do tych honorowych
Ale co honorowy?
rund.
Ale ja nawet nie zamierzam. Ja mówię, że nie jadę następnych zawodów. Ojciec najlepszy przyjechał.
Możesz pojechać, ale na swoim.
No jak nie będą go szczepić?
Zakręcaj, zakręcaj. Stop. 18-13.